U S D J P Y. Poziomy na górze, poziomy na dole, standardzik i, i robimy swoje w międzyczasie tak zwanym. Ten powrót tu, nawet w te rejony, co prawda mówimy, że po separatorze okresów to nas ten poziom specjalnie nie obchodzi, ale on jest bardzo prawdopodobny ze względu na fiolety. Fiolety, które mamy nad szczytem. Dla przypomnienia U S D J P Y, U S D na pierwszym miejscu, fiolety nad ceną przed godziną czternastą piętnastą do rozliczenia. Takie akcje jak tutaj mieliśmy już wcześniej, chociażby tutaj, nie wiem czy pamiętacie, mieliśmy ten diamencik, taki mały fiolecik. Też jak były spadki, obstawialiśmy, że on po prostu zostanie zrobiony, tak się stało. Tu mamy podobną sytuację. Poziomy red rozjechane, ten poziom jest tutaj do zrobienia, pokrywający się z okolicami tam, z poziomem Sky Blue X. Oczywiście statystyka mówi, że mamy dojechać tu i statystyka mówi, że fiolety są na górze, więc również powinniśmy te fiolety porozliczać. Niestety w tym tygodniu redy powinny być w tych okolicach, jakie były w zeszłym. No to tu mamy na górze E X-y. No teoretycznie takie ruchy są możliwe, chociażby tutaj, jak widzicie, gwałtowny ruch, który dojechał nam do, do redów E X-ów, ale one bywają bardzo rzadkie. Jednak redy zazwyczaj tę cenę zatrzymują. Miesięczne poziomy. O, miesięczne są też w tych okolicach. Może to będzie to, że ten poziom miesięczny się pojawi. Długoterminowo na U S D J P Y jednak oczekuję, oczekuję, przepraszam, jeszcze spadków, zanim wzrośniemy. Odwrotnie jak na E T K u, czyli oczekuję wzrostów, zanim spadniemy. To taki, taka moja projekcja długoterminowa. Poziomy lime, poziomy yellow. Yellowki na dole, tutaj wygląda to na bardzo, bardzo silny poziom. Z jednej strony przyciągający cenę, a z drugiej może być ciekawie, jeżeli chodzi o reakcję.